Cześć, witamy Was w krótkich recenzjach. Cześć Maćku.
Cześć Piotrze.
Pytaliście, mieliśmy w odcinku Vademecum Myśliwego lornetkę Fomeja 8x56 i w wielu komentarzach i w wielu wiadomościach pytaliście o opinię odnośnie lornetki Delta Optical Forest 2, w sensie 2. Maciek, pokaż lornetkę, ja pokażę.
Delta Forest 2 8x42. Miała być szybka recenzja.
<laughs> 8 razy 42, czyli powiększenie 8, a
Mamy 8 tu w tym przypadku, ale jest jeszcze dziesiątka.
soczewka, czyli soczewka 42.
42 soczewka, tak, 8 razy powiększenie.
Okular. Mhm. Czyli typowa lornetka dzienna.
42 światło, tak, do zmierzchu. Aczkolwiek można powiedzieć, że te napylenia na soczewkach i w ogóle ten układ optyczny, który tutaj zaproponowali w tym modelu Forest 2 jest bardzo sprawny.
Mhm.
Muszle mamy wysuwane, tak, czyli też możemy zamknąć sobie troszkę to światło boczne, które jest. Jest regulacja prawo-lewo, prawe, lewe oko na różnicach dioptrii. Oczywiście regulacja ostrości obu. Fajne klapeczki, które można zdemontować też. Też fajne rozwiązanie.
Ja zazwyczaj demontuję te klapki, bo je gubię.
No tak, wisi tak, to raczej ważniejsza jest ta osłona od góry, jak ta na dole.
Ta górna. Dokładnie.
Te na dole. Cóż mogę powiedzieć? Jest to lornetka, która jest wybierana przez wielu myśliwych jako dodatkowy sprzęt. Czyli tak, mamy jakąś nocną lornetkę, tak, bo z reguły taki tryb mieliśmy.
Mhm. Czyli możemy mieć na przykład Delta Optical Roch
Roch albo ED, tak?
56 razy 8 razy 56 albo 10 razy 56, bo Roch jest w dwóch wydaniach, i ósemka, i dziesiątka.
8 razy 56. Tak jest. Raczej ósemka. Tak.
Powiem tak, ósemka jest dla ludzi młodych, a dziesiątka dla tych, którzy już mają troszkę...
Ale skąd wiesz, ile masz?
Ale czego?
<laughs> No dlatego mówię.
<laughs> Chodzi o wielkość źrenicy, okej.
Tak. Ogółem jest to wybierana lornetka bardzo często przez myśliwych właśnie na ten czas, na polowania na zwierzynę płową.
Na kozła.
Czyli na kozła, na byka, dziesiątka.
Mhm.
Proponowałbym jak już do tego celu właśnie brać dziesiątkę. Tutaj akurat dajemy ósemkę, recenzję, ale ogółem dziesiątka jest, mamy większe powiększenie, jest ten zwierz jednak bardziej, lepiej jesteśmy w stanie go rozpoznać.
Okej. Mhm.
Tyle.
Pierwsze wrażenie, jak weźmiemy w ręce, fajne, gumowana, w miarę sztywno się rozszerza, nie jest mega ciężka. Muszle, jak Maciek mówił, wysuwane, plus minus, czyli regulacja dioptrii. Czy wysuwa się z przodu? Tutaj jest ten kapsel, żeby wkręcić statyw?
Powinien być.
Powinien... Sprawdzimy? Nie sprawdzimy. Ja nie mam takich paznokci, żeby... Aha, jest, ok. Wykręcamy.
Czyli możemy to do statywu też przy adapterze, który będzie nam odsadzenie było.
Czyli standardowo mamy taki dodatkowy adapter, możemy włożyć i mamy lornetkę w statywie. Sprawdzałeś napylenie, jak wygląda?
To ogólnie powiem tak, wystarczy spojrzeć przez tą lornetkę i widzimy tą jakość.
Zawsze Widzimy, widzimy.
Proste to jest.
Pierwsze moje zerknięcie też było i wygląda to naprawdę nieźle. Delta Optical Forest 2.
2. 8,42 lub 10,42.
No, szybka recenzja, szybki temat. Dziękujemy. Cześć, do zobaczenia.
Cześć.